Aneto, witam Cię w Instytucie Badań Edukacyjnych, Państwowym Instytucie Badawczym. Chciałabym, żebyś się nam przedstawiła.
Witam, miło mi tutaj być. Nazywam się Aneta Wyrozębska. Jestem osobą słabowidzącą. Na co dzień jestem specjalistą do spraw dostępności.
Specjalistką do spraw dostępności, czyli czym się zajmujesz?
W tym wypadku przydaje mi się moja niepełnosprawność, ponieważ dostępność to jest wszystko to, co jest związane z potrzebami osób z niepełnosprawnościami, a także z potrzebami każdej osoby, która może w danym momencie te potrzeby mieć. Ja z tytułu właśnie tego, że jestem osobą z niepełnosprawnością wzroku, głównie zajmuję się dostępnością skierowaną do osób słabowidzących i niewidomych.
Rozumiem. A powiesz mi, jaka była Twoja droga do tego miejsca? Może zaczniemy od szkoły podstawowej, przedszkola. Gdzie się uczyłaś?
Uczyłam się w Laskach, to jest blisko Warszawy. Spędziłam tam 13 lat mojego życia, więc bardzo dużo. Począwszy od szkoły podstawowej, skończywszy na technikum masażu.
I to jest szkoła dla osób słabowidzących i niewidomych, prawda?
Tak, chociaż szczerze mówiąc, jak zaczęłam tam jakby chodzić do tej szkoły, to bardziej to była szkoła dla niewidomych i też w taki sposób mną kierowano, a potem dopiero doszło coraz więcej osób słabowidzących.
Jak wspominasz czas mieszkania w internacie?
To był dla mnie bardzo pozytywny czas. Wiele się tam nauczyłam. Oczywiście był etap, w którym tęskniłam za domem, bo przez to, że mieszkałam w internacie, no to jeździliśmy stosunkowo rzadko, na przykład co 2 tygodnie albo co miesiąc do domu. To był ten trudny aspekt, a jeżeli chodzi o pozytywne elementy, to rzeczywiście byli tam specjaliści, którzy potrafili mnie przygotować do dorosłego życia, czyli na przykład miałam zajęcia z orientacji przestrzennej, polegające na tym, że uczyłam się poruszać najpierw w małej przestrzeni, potem w coraz większej, skończywszy na takim dużym mieście, jakim jest Warszawa, na jego skrzyżowaniach i tak dalej.
Mhm.
Miałam też takie zajęcia, na przykład zajęcia kulinarne, rehabilitacja wzroku, o której też wspomniałam, i dużo zajęć sportowych, z których ja bardzo chętnie korzystałam. Trenowałam pływanie, lekką atletykę, jazdę konną i narciarstwo biegowe, więc Laski dały mi na to przestrzeń. I też miałam okazję sporo wyjeżdżać Byłyśmy na przykład w Szwajcarii czy we Włoszech.
Studiujesz.
Tak.
Czy możesz powiedzieć, jaki kierunek i dlaczego akurat ten wybrałaś?
Studiuję administrację, ponieważ interesują mnie takie tematy prawne, a nie aż na tak wysokim poziomie, żeby jednak studiować prawo. Taka była moja logika przy wyborze i w sumie chyba dobrze.
Rozumiem, ale administracja to też w dużej części praca biurowa, praca na komputerze. Czy masz z tego tytułu jakieś trudności?
Ja nie mam żadnych problemów, jeżeli chodzi o korzystanie z wszelkich urządzeń elektronicznych, ponieważ one są przystosowane do moich potrzeb. Teraz w dobie projektowania uniwersalnego każdy telefon ma funkcje, które pozwalają z nich korzystać osobom niewidomym, czyli nie trzeba kupować specjalnego, wystarczy włączyć odpowiednie funkcje.
Mhm.
A jeżeli chodzi o komputer, no to też ma wgrane coś takiego jak narrator, a też można sobie pobrać darmowe oprogramowanie zwane NVDA, które odczytuje wszystko, co jest na ekranie, czyli w danym momencie, jeżeli wykonuję jakąś czynność, odwiedzam jakieś strony internetowe, to słyszę to w słuchawkach przez syntezator mowy.
Czyli jeżeli dobrze rozumiem, to miejsce pracy dla ciebie powinno wyglądać dokładnie tak samo jak dla osoby widzącej. Czy korzystasz jeszcze z jakichś innych urządzeń, jeżeli chodzi o pracę biurową? Czegoś jeszcze potrzebujesz?
Mi się właśnie przydaje jeszcze Braille Sense, na którym wykonuję, na którym piszę notatki, na jakichś spotkaniach takich zewnętrznych, jeżeli nie mam, bo łatwiej mi jest jakoś pracować na komputerze niż na laptopie, chyba ze względu na to, że ma większy ekran.
Braille Sense, czyli notatnik brailleowski.
Tak, to jest notatnik brailleowski, zapisuję braillem, ale jakby to, co napiszę, mogę sobie przenieść potem spokojnie do komputera i będzie to już w zwykłym druku. Nie muszę tego przepisywać z urządzenia na urządzenie.
Chciałam Cię jeszcze zapytać o trudności na studiach. Czy spotkałaś się z jakimiś trudnościami podczas studiowania? Bo studiujesz już na uczelni ogólnodostępnej.
Tak.
A może właśnie są jakieś ułatwienia i z nich korzystasz?
Najtrudniejsze chyba dla mnie, zwłaszcza na początku, było to, że ja muszę się przedstawić, powiedzieć, że to ja jestem Aneta i ja jestem osobą słabowidzącą i dlatego na przykład muszę zdawać w inny sposób egzamin, a chciałabym się tak wtopić w to grono studenckie.
Mhm. Mhm.
A teraz właściwie wszyscy mnie znają i muszę do każdego wykładowcy podejść, powiedzieć, na czym polega mój problem z niewidzeniem, w jaki sposób mogłabym zdawać egzamin. Większość też z nich nie podejmuje tego wysiłku, żeby na przykład wydrukować w powiększonym druku, tylko oczekuje, że będzie szybciej, jeżeli będę zdawać wszystkie egzaminy ustnie.
Arkuszy egzaminacyjnych, tak? Nie chcą drukować w powiększonym.
Testów, tak, kolokwiów i tak dalej. W sensie są tacy, którzy to zrobią, zapytają się mnie jaką czcionką i tyle, ale większość jednak uważa, że powinnam zdawać ustnie i tak będzie wygodniej, co jest dla mnie dużo bardziej stresujące niż gdybym pisała. Pierwsza myśl, w której pomyślałam w ogóle o tym, żeby dalej pracować z osobami z niepełnosprawnością wzroku, właśnie się pojawiła jakoś na etapie szkoły. Jak się okazało, że jestem osobą słabowidzącą, która zna alfabet Braille'a i zwykły druk. I wtedy pierwszy raz mi do głowy przyszło, że powinnam pracować w Polskim Związku Niewidomych, tam gdzie właśnie pracuję. Potem przez kilka ładnych lat o tym zupełnie zapomniałam. Skończyłam technikum masażu, więc jestem masażystką. I najpierw to były moje pierwsze kroki po szkole. Myślałam o tym, żeby pracować w gabinecie prywatnym. Praktyki i życie pokazało, że to jednak nie jest to, że jakoś mój poziom wrażliwości na przykład na zapachy i kontakt z ludźmi nie pozwala mi jednak pracować w gabinecie, a poza tym przez to, że ja lubię, jak się dużo dzieje, to było to dla mnie za mało. Pracowałam też przez chwilę w firmie, która po prostu zbierała dane. To była taka firma, która była stricte przeznaczona na to, żeby zatrudniać osoby z niepełnosprawnością wzroku. To chyba był taki trudny czas w moim życiu, bo to nie widziałam celu w tym, co robię. To było takie żmudne i tylko wklepywanie danych. W dalszej kolejności zostałam zatrudniona w Laskach, właśnie tam, gdzie się wychowywałam i uczyłam. Pracowałam jako pomoc wychowawcza, a jeszcze po drodze trafiłam w końcu do gabinetu masażu
Mhm.
i stamtąd trafiłam do miejsca, w którym pracuję teraz.
Chciałam Cię jeszcze zapytać o filmie, przy którym pracowałaś ostatnio. Mogłabyś nam opisać swoją rolę?
Byłam konsultantką przy produkcji filmu Światło czuła. Główna bohaterka tego filmu jest osobą niewidomą. Moja praca przy tym filmie polegała na tym, że konsultowałam na etapie scenariusza. Już w dalszym etapie, kiedy już wszystkie sceny były kręcone, były też inne osoby, które codziennie, właściwie każdego dnia uczestniczyły na planie. Ja dawałam uwagi związane właśnie z osobami niewidomymi czy słabowidzącymi.
W filmie też miał swoją małą rolę sport, jakim jest goalball właśnie.
Mhm.
I też miałam okazję być jakby z drugiej strony, czyli grać jako zawodniczka.
Czyli wykorzystałeś doświadczenie życia codziennego do tej nowej sytuacji i pracy w filmie.
Zdecydowanie to mi pomogło. Brałam też czynny udział w przygotowywaniu aktorki do zagrania tej roli.
Mhm.
Ja zaprosiłam ją też do swojego domu, do domu moich znajomych, tak by mogła na 100% wczuć się w perspektywę osób niewidomych.
Rozumiem, to na pewno było bardzo ciekawe doświadczenie. Film można teraz obejrzeć na platformach. Mało jest takich obrazów, które są poświęcone osobom z niepełnosprawnością, a tym bardziej jeszcze polskim. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Wszystkiego dostępnego.
Dziękuję również.